Prezydent Kaczyński udzielił dziś rano wywiadu dla Polskiego Radia, który komentowany jest do tej pory. Stwierdził, że znany mu jest dokument zawierający scenariusz zmierzający do odsunięcia go od władzy.
Jacek Rostowski, dziś minister finansów. Dwa lata temu mało znana postać w świecie polskiej polityki. Ale już wówczas w raporcie dla P O miał sugerować, jak stwierdził dziś Lech Kaczyński, że konieczne będzie pozbawienie prezydenta urzędu.
Wiosna dwa tysiące szóstego. Jego autorem jest jeden z członków rządu obecnie, Donalda Tuska.
Jacek Rostowski, minister finansów.
Tak. I myślę, że idzie o ten sam. Tam się zakłada między innymi scenariusz odwołania mnie ze stanowiska prezydenta.
Dlaczego? Miał być, jak twierdzi Lech Kaczyński, największym zagrożeniem dla P O.
Ani Platforma, ani koalicja rządowa nie ma żadnych krwiożerczych zamiarów wobec pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Może spać naprawdę spokojnie.
I bez tego prezydent dziś jest, jak mówi, spokojny o swój urząd, bo by go odwołać, musiałoby się na to zdecydować co najmniej dwie trzecie parlamentarzystów. Ale w szeregach opozycji nie wszyscy chcą obojętnie przejść obok stwierdzeń podważających, jak mówią, zasady demokracji.
Ta zabawa nie może trwać wiecznie. W którymś momencie trzeba powiedzieć nie niszczeniu Rzeczypospolitej, nie niszczeniu autorytetu głowy państwa, nie hucpie i zabawom politycznym.
Jak daleko w walce politycznej mogłaby się posunąć Platforma? Nie ma złudzeń, że stosunki Platformy z prezydentem są dalekie od ideału. Przede wszystkim przez prezydenckie weta. Choć były tylko trzy, P O nie może się z nimi pogodzić.
Pewna część Platformy Obywatelskiej nie jest w stanie tego akceptować. Tak było za prezydenta Kwaśniewskiego, który miał dwadzieścia trzy celne weta w okresie rządów A W S-ów, osiągnął swoje cele i nikt go z tego powodu nie atakował.